Oto widzowie pytaliście naprawdę wiele razy i dzisiaj to zrobimy. Zbieramy piątkę widzów i próbujemy na całkowitym autoskipie przejść mapkę. Sami widzicie, że wyposażyłem sobie Scientista, ścianiarza i trzy mityki, więc powinno się niby udać. Pytanie tylko, widzowie, jak dobre postacie będą mieli ci ludzie, bo tu widzę na przykład jakiegoś Titana. No i teraz pytanie, słuchajcie, czy oni będą ogarnięci, czy nie, bo widziałem tam Titan Cinemana, więc całkiem grubo, ale czy wszyscy to mają? Chyba nie. Dwie postacie, znaczy dwie postacie, dwie osoby, dwóch widzów chyba ma bardzo cienkie postacie, więc to będzie ciekawe wyzwanie, żebyśmy to wygrali na autoskipie, albo najwyżej bez autoskipa.
Całkiem grubo. Zaraz zobaczymy, czy damy radę.
Obserwujmy, ja postawiłem tutaj, słuchajcie, naszego Scientist T V Mana, a następnie będę Scientist Cameramenów, słuchajcie, stawiał, żeby oczywiście zarabiać pitos, więc let's go! Dobra, dawaj, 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 tutaj słuchajcie, Pumpkin Farmer, ktoś postawił Olaf.
Uuu, dobra. Ej, ale oni coś tam mają jakieś z tego, co patrzyłam, jakieś upgrade'y.
No zobaczymy, zobaczymy, bo póki co to, no ja nie wiem, naprawdę, widziałem tylko jednego gościa, no nie? Ja widziałem tylko, że gość miał właśnie Titan Cinemana, ale czy jakieś tam glitche, czy na przykład jakieś inne fajne postacie, to nie wiem.
Tak, Titan Cinemany też widziałam, no.
No dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, ja wrzucam tutaj właśnie scientistów, żeby zarabiać dużo pieniędzy i zaraz postawimy na przykład glitcha, czy kolejnego ścianiarza Jana.
Coś tam się postawi zaraz na końcu.
Dokładnie tak, tutaj widzę, że jakiś jetpack.
Ej, ścianiarza możesz też na końcu postawić, wiesz?
Mogę, mogę, ale na razie chcę zarobić pitos, no nie? Więc dawajcie, bo zaraz wleci czwarta fala.
No ja też czekam na pieniążki tutaj.
Okej, jest pieniądz, jest kolejny pieniądz, a ścianiarz nie robi, słuchajcie, mój niczego, ale zaraz ja oczywiście go zupgrade'uję za te dwieście dolarów, więc powinno już być trochę lepiej, no nie?
Dobra, ja sobie jakieś tam pumpkiny poustawiałam, to zaraz mogę coś stawiać.
Dobra. Tutaj widzę, że bardzo dużo osób stawia te pumpkiny tak, żeby faktycznie te postacie e, zasypiały jakby właśnie tych, a nie na przykład jakichś mityków, więc to jest w porządku, no nie? To to w takim razie robi robotę.
No to ja tak stawiam też.
Dobra.
A, bo tutaj jeszcze postawili, nie zauważyłam.
I teraz tak, tutaj jest Ninja Cameraman, on jest cienki, ale no może na start się przydać. Pozbierajmy czterysta dolarów, słuchajcie, i ja ulepszę ścianiarza jeszcze trochę.
Oj, coś tu przechodzi, coś tu przechodzi.
No dobra.
Dobra, jak przejdzie jeden kibelek, nic się nie stanie.
Dobra, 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 dobra. I ścianiarz Jan! Ale ścianiarz Jan teraz podratował sytuację, widzowie!
Okej. Dobra, zaraz tu piłeczkowiec też wleci.
Ej, w sumie całkiem niezłe miejsce na ścianiarza Jana, bym powiedział nawet. Ale my zarabiajmy, słuchajcie, więcej, dawajcie.
Tak. No.
Bo wiecie, my grając w piątkę, pamiętajcie, że no mamy tutaj właśnie potworki, które mają dużo więcej siły. Dużo więcej siły, nie troszkę, tylko naprawdę znacznie więcej siły, więc tutaj może, może słuchajcie, nie być tak kolorowo.
Tak. Znacznie więcej.
Dobra, widzę, że Olaf ma bardzo dużo pieniędzy i być może on będzie tutaj cisnął pod jakiegoś właśnie mityka.
Dobra, zaraz za tysiaczkę zupgrade'uję.
To by było ciekawe.
Mityka albo coś.
Ja teraz tak czy inaczej, słuchajcie, zbieram sześćset dolarów na ulepszenie tej ściany, bo ona będzie dużo dawała. Tutaj Ninja Cameraman, patrzcie, on bije mało, bo dwa tysiące na sekundę, ale jednak coś tutaj klepie.
Dobra, tutaj coś postawili.
Ja robię upgrade'ik temu gościowi.
Titan Cinnamon tutaj jest.
Ej, widzicie, postawił mityka. No nieźle. Dobra, nie wiem, czy to jest dobre na start, ale w sumie póki nie przechodzą, może Tak, może tak. No, zobaczymy. Dobra, tutaj widzę, że ktoś postawił Marcel, Laser Cameraman Kara, to też myślę, że jest dobra decyzja.
Dobra.
A ja teraz, tak jak słuchajcie, mówiłem, robię scientistów. Dla mnie to jest teraz gigantycznie ważne. No, żeby jednak tutaj kasa wlatywała, więc dobra, dawajcie, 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 da Police Toilet i Assassin Toilet.
No, ja myślę, że będzie git.
Dobra, kolejny, jeszcze jeden scientist, słuchajcie, jest tutaj do rozwalenia. Szkoda tylko, że gość postawił tego Titan Cinemana w tym miejscu.
Dobra, tam widzę, że ten początek w miarę daje radę sobie, ale tutaj...
Myślę, że to jest średnie miejsce, on mógłby go postawić tu i wtedy by klepał i tu, i tu.
Tak, ale on może myśli, że wiesz, że jak tam przejdą...
No dobra, ale oni...
Chociaż jak go zupgrade'uję?
Oni zaraz, wiesz, będą przechodzić, ale my będziemy stawiać kolejne postacie, więc jakby no, no, no lol, będzie spoko.
No tak, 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 tak.
Dobra, ja wrzucam tutaj glitcha, myślę, że to jest dobre miejsce na glitcha i on będzie, słuchajcie, bił zarówno tutaj, będzie pomagał, jak i będzie pomagał tu, gdyby były jakieś tarapaty. Mamy tego ścianiarza.
Dobra, mój tutaj już opiekuje, opiekuje sobie.
I zostawmy tego ścianiarza, słuchajcie, on może się tutaj przydać. No i teraz tak, ciśniemy na tym autoskipie, ale wszystko jest w porządku. Widzę, że Olaf i Marcel mają dużo pieniędzy, ale czy oni robią coś z tymi pieniędzmi? No nie wygląda, słuchajcie, na to, żeby oni coś robili z tymi pieniędzmi, no nie? A czy ten gość dał tego, dał Titan Cinemana i go upgrade'uje, więc spoko.
Dobra, może zbierają, poczekaj.
Ale ten drugi gość, Marcel, tylko tego zrobił? Kurczę, zaraz zobaczymy, słuchajcie, zaraz zobaczymy, no nie? Ciężko teraz, słuchajcie, to określić. Ja za tysiąc zaraz ulepszę, słuchajcie, glitcha, tylko potrzebujemy jeszcze trochę pieniędzy, słuchajcie, sześćdziesiąt dziewięć dolarów teraz potrzebujemy, więc dawaj mi pieniążki. Dobra, jest ulepszony i teraz on będzie ich jechał.
Dobra.
E, tutaj widzę, że też wpada kaska, więc w porządku. Ten gość jest na drugim levelu.
Ja tutaj upgrade'uję sobie dyniarzy póki co.
Ty masz piłeczkowoza. To ja w takim razie, słuchajcie, ścianiarza zaraz będę ulepszał.
No ja teraz zbieram na piłeczkowoza.
Dobra, dajcie kasę, to ścianiarz przyjdzie i rozwali totalnie.
Żeby go bardziej zupgrade'ować.
Bum! Dobra, jeszcze niepełne dwieście dolarów, sto pięćdziesiąt dolarów w sumie.
O, tam leci Dual Claw Toilet, ale myślę, że mój piłeczkowóz go za chwilę pociśnie.
Widzę, widzę, ale jest i ścianiarz i jeszcze w dodatku jest tutaj ten Titan Cineman, więc jakoś to ogarniemy, słuchajcie, jakoś to załatwimy. Dobra, ścianiarz jest tutaj trochę ulepszony, więc ja teraz robię scientistów, słuchajcie, ewidentnie, no leci jakiś tam mutant toilet, glass toilet.
O, zupgrade'ował, dobra, zupgrade'ował tego mityka.
Ej, patrzcie, w pięć minut będziemy mieli, słuchajcie, piętnaście fal. To jest naprawdę niezły wynik, moim zdaniem.
Szybciutko, no.
Naprawdę fajnie, dobra, ten wlatuje upgrade, upgrade'ik.
Dobra, zupgrade'owałam piłeczkowoza za czwóreczkę.
Dobra, i teraz słuchajcie, jeszcze upgrade'ik temu gościowi, dobra, jeszcze jeden dolar, słuchajcie, jeden.
Więc oni to Dual Claw Toilet powinni tutaj rozklepać.
Dobra, i pum, okej, nie mogę, bo został uśpiony, ale w tym momencie, słuchajcie, mogę, więc w porządku. No i dobra, słyszę vacuuma.
Bo ty tam ścianiarza robisz na początku. Dobra, patrz, leci tutaj.
Ja teraz bym zrobił ścianiarza za trzy tysiące, ale nie wiem, czy zdążę.
Dual Claw Toilet rozklepany.
Dobra, ten tutaj go trochę tam klepie, tu idzie jakaś mała piłeczka, więc spoko. Tutaj ta falka jest duża. Ta falka jest duża i nie będę, słuchajcie, mówił, że nie. Ale może zaraz przyjdzie pieniądz i będziemy w stanie zrobić coś tutaj sensownego, no nie? Zobaczmy, obserwujmy, słuchajcie, bo tutaj tak, ten tego nie przejdzie, ten tego nie przejdzie, no ten już niestety przejdzie.
Dobra, to...
Dobra, a może bym glitcha tu, słuchajcie, dorzucił albo piłeczkowoza, wiecie co? Wrzucę tu piłeczkowoza, to jest dobre miejsce pod niego, serio.
W tamtym miejscu w sumie spoko, właśnie też tak pomyślałam, że coś by się przydało na środku.
No. Ja bym go tutaj, słuchajcie, zostawił.
W razie W, nie?
Glitch pewnie byłby lepszy, ale na razie go zostawmy. Niech on sobie tutaj po prostu atakuje.
To zawsze na pewno pomoże. Wyłączmy na razie autoskipa, chociaż na chwilę, bo tutaj... No, ty nie wyłączaj, ty zostaw te dwa na trzy, to jest dobre, to jest dobre, ja będę wtedy tym regulował i będzie spoko.
Okej.
Więc teraz tak, słuchajcie, tutaj boss toilet jest jechany, tutaj ten vacuum, no oni mają już dużo H P, naprawdę mają dużo, więc nie wiem, czy tutaj tego glitcha bym nie zrobił za szósteczkę.
Ale wiesz co, tam jest zupgrade'owany mój e, piłeczkowóz i ten tego Olafa Titan Cinemaman.
Olaf potrzebuje jeszcze siedemset dolarów, więc ja mu dam autoskipa i Olaf zaraz będzie mógł wymaksować tego gościa. Zobaczmy tylko, czy on to zrobi, no nie? Bo wcale nie jest powiedziane, że on to zrobi, no nie? No, serio. Dobra, daję piłeczkowoza, słuchajcie, tutaj lepszego. On będzie na pewno mocno bił, ale tutaj leci jednak vacuum dwieście tysięcy, słuchajcie, to nie są przelewki.
Gdzie?
No tam na samym końcu, słuchajcie, no, na samym końcu, więc trzeba obserwować, słuchajcie, co tutaj się dzieje.
Ojej, oj.
Twój piłeczkowóz też jest całkiem spoko. Mój glitch też coś tam, powiedzmy, że sobie daje radę.
No zaraz będzie wymaksowany, zaraz będzie za szóstkę. O jest, wymaksowany piłeczkowóz.
Dobra, e, trzeba chyba wyłączyć autoskipy, tak mi się wydaje.
Cudownie.
Chociaż nie, no popatrz, ta falka się dopiero tutaj zaczyna, więc w porządku.
Nie, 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 nie. Jest okej.
Dobra, ja bym mógł ścianiarza tutaj ulepszyć, ale czy on nam, słuchajcie, aż tak pomoże? Ja bym wolał, słuchajcie, zrobić tego glitcha. No na glitcha potrzebuję jeszcze sporo pieniędzy, ale no może, może, zobaczmy, słuchajcie, co tutaj się będzie działo. Okej, jak tutaj, tu leci duża falka, to olać na razie.
Ej! Jezu, ja mówię, czemu ja nie mogę go postawić? A ja tu stoję, o dobra.
Kurczę, no leci ten vacuum i co my z nim zrobimy, słuchaj? Co my możemy z nim zrobić?
<clears throat> Nie no, on będzie roz, roz, rozpykany.
Nic. Dobra, daję autoskipa, bo ja zarobię wtedy na glitcha.
O, będzie rozpykany.
Zrobię tego glitcha na maksa. Dobra, jest glitch wymaksowany, więc w porządku. To teraz pieniądze ładuję w ścianiarza Jana, no nie? Vacuum ma równe dwieście koła. Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak to się, słuchajcie, skończy.
Dobra, to ja jak coś, to trzymam kasę, ale wydaje mi się, że tutaj bez problemu.
Jest tutaj dojeżdżany bardzo szybko w su- O, wow! Ej, dobra, widzowie, tak oblałem się kawą, że aż musiałem się przebrać, ale widzę, że ciśniemy. Ej, ja nic nie kupowałem teraz przez te kilka fal, a jednak nie jest najgorzej, więc yy, najwyższa pora, żeby, słuchajcie, coś potężnego postawić w takim razie.
Tak. Tutaj jest ładnie, no.
Ja bym na przykład tego typka tutaj, słuchajcie, wrzucił, dobra.
Ja tutaj zaraz zupgrade'uję tego mojego.
I od razu, słuchajcie, go upgrade'uję. Serio, ale jazda. Nie wiem, ile fal mnie nie było, pewnie kilka, ale jest naprawdę, naprawdę grubo.
No z trzy, cztery.
Ej, serio, kilka fal mnie nie było, a my naprawdę ciśniemy bez żadnego problemu. No tutaj jest dużo, tu się dużo dzieje, ale ja wrzucam, słuchajcie, od razu upgrade'a, tylko że...
Ja zaraz tutaj, za... a patrz, bo ten y, Titan Cinemaman tego Olafa jest już, y, zaraz będzie miał, to on teraz chyba zbiera na piętnaście tysięcy.
Halo, o dobra, teraz poszedł upgrade. Ej, tak, tylko że on potrzebuje piętnaście tysięcy. To trochę będzie wymagało kasy, ale jest w porządku, więc ja upgrade'uję ścianiarza na samym końcu.
Dobra, ale niech zbiera, git.
I serio, popatrzcie, co tu się dzieje. Tutaj jak leci chłop, o wow. No ten rocket ma całkiem sporo.
O, dobra, za ósemkę zrobiłam tego Titana tutaj.
Ci mają całkiem sporo, no dobra. No to ja w takim razie dorzucę jeszcze tutaj piłeczkowoza. Tak mi się wydaje, żebym go... Hej, halo, czemu nie mogę go tutaj wrzucić? Dobra, o, wrzucę go może w ten sposób, halo? Ty, dobra, teraz mogę i teraz go w takim razie sobie postawię.
I dobra.
I jedziemy, bo tu naprawdę jest srogo.
Ja tu postawię piłeczkowoza.
Patrzcie, co tu się dzieje. Jeżeli my to wygramy w ogóle, jeżeli my to przejdziemy, to już będzie, słuchajcie, dobrze.
Uuu, dobra.
Ty tutaj dałaś tego piłeczkowoza, ale...
Ja tu się będę teraz bawić, wiesz, bo tam widzę, że tyły zabezpieczacie.
Oni mają tyle H P, serio, tyle H P, Że no nie wiem, naprawdę nie wiem. No dobra, niby ten glitch ogarnia. Tutaj zaraz gość będzie miał kasę na tego, żeby go wymaksować.
Dobra, zaraz zobaczymy.
Więc spoko, obserwujmy, słuchajcie, po prostu obserwujmy, jak tutaj przebiega, słuchajcie, cała ta sytuacja. Ja zaraz zrobię też ścianiarza, słuchajcie, za trzy klocki dałem teraz ścianiarza. Rocket Toilet jest tutaj szybko zjadany, ale, ale idą, i, i, idą inne postacie, które też nie są łatwe.
O, leci mu H P szybciutko. To airplane!
No dobra, leci ten airplane, słuchajcie, co ma trzysta tysięcy, więc też nie za dobrze. I teraz tak, słuchajcie, ja w takim razie dorzucam glitcha, słuchajcie.
Ale też jest pykane, zobacz.
No został tutaj uśpiony, ale dawaj, dawaj, dawaj.
Zobacz.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go. No pozwólcie mi go tutaj wymaksować. Dobra, jest maksowany. I teraz tak, Giant Toilety, tutaj ten Multi-Claw Jetpack Toilet. O wow, co tu się dzieje? Ej, serio. Myślę, że powinniśmy wyłączyć autoskipa.
O, dobrze, że się zatrzymał, zatrzymał się.
Dobra, dobra, wyłącz...
Dobra.
Ej, czemu nie mogę tego napisać? Wy, wy, wyłączcie autoskip. Serio, trzeba ewidentnie wyłączyć.
Wyłączcie autoskip, wyłączcie autoskip.
No tak, no bo serio my zaraz tego nie przejdziemy. Popatrz, co tutaj leci, nie? Naprawdę. Serio, wyłączcie to, wyłączcie tego autoskipa. Ja tutaj zaraz piłeczkowoza jeszcze zupgrade'uję, ale trzeba uważać. Ja, my powinniśmy po prostu, ja i ty, sterować tym autoskipem. Tak mi się wydaje, że to, to powinna być po prostu najlepsza taktyka.
Dobra, jest, zobacz.
Dobra, daję tego piłeczkowoza i jak my to prze, prze, przegramy, to będzie przykro, ale póki co ciśniemy, widzowie, bo taka koszulka Abra Team, czy taka, widzicie, ona daje szczęście.
Nie.
w w w kropka abra kropka e t już w piątek siedemnastego listopada będzie start nowego sklepu i wysyłka będzie w dwadzieścia cztery godziny do każdego zamówienia, zdjęcie z autografem i ponumerowane będą te autografy. Dodatkowo, słuchajcie, nowa jakość, więc naprawdę musicie oszczędzać pieniążki na piątek, siedemnastego listopada, żeby coś sobie ogarnąć, bo będzie warto, widzowie. Oj, tak, tak, będą na przykład zeszyty, będą takie czapki, kumacie, patrzcie na to, taka czapka zimowa, no tego wcześniej nie było. Ja zbieram teraz sześć tysięcy, słuchajcie, i wymaksuję piłeczkowoza.
Ja tutaj, zobacz, zobacz. Moja tu postawiłam tych moich i oni tutaj osłabiają.
Dobra, dawajcie autoskip, wrzuć autoskipa. Jak ty wrzucisz autoskipa, to, to już przejdzie. Więc ja tak, maksuję tego upgraded i teraz maksuję glitcha. Dobra, jedziemy, słuchajcie, jedziemy, jedziemy. Ścianiarz Jan też tutaj ogarnia.
Dobra, let's go, let's go.
O kurde, no tutaj mocna falka, ale za to ten gość jest wymaksowany, ten Titan Cinnamon.
Nie, no jest tam ten, no właśnie chciałam powiedzieć, że on jest wymaksowany, on daje radę.
Więc ja bym cisnął na tym autoskipie w takim razie teraz. No i słuchajcie, zbieramy na glitcha ewidentnie.
No dobra.
A jeszcze tego tutaj muszę. O wow, ale dużo rzeczy mamy do zrobienia, słuchajcie.
To ja tego za ósemaka tutaj zrobię.
Co tu się dzieje, ale serio, strasznie dużo.
Albo tego za dychę.
Tutaj ścianiarz za trzy tysiące jeszcze nie jest zrobiony na przykład, ale to, to większą wartość nam da, jak zrobię tego za szóstkę, niż zrobię ścianiarza, słuchajcie. Więc no, obserwujmy kaskę, bo popatrzcie, cztery tysiące za chwilkę będą.
Ej, to już jest trzydziesta trzecia fala.
No, naprawdę nam idzie, serio, nieźle nam idzie. Tutaj oni bardzo dobrze robią.
Dobra, wymaksowałam tego Titana na początku.
Ci nie przechodzą, ci nie przechodzą, dobra. tysiąc dolarów, słuchajcie, osiemset dolarów. Teraz będzie siedemset dolarów, dobra, sześćset dolarów, pięćset, czterysta, dobra, okej, i dawaj tego glitcha, maksujemy glitcha.
Tam lecą jakieś boss toilety. Lecą boss toilety, ale widzę, że tam jest mocny zespół, więc jest okej.
No, na pewno będą. Ej, nie, no jest potężnie, popatrz, jak my ich tutaj jedziemy, no naprawdę, oni nie dojeżdżają w ogóle.
Dobra, to ja tutaj, tutaj tył tutaj zabezpieczam jeszcze.
Dobra, czyli tak, ten jest, słuchajcie, wymaksowany glitch, ten jest wymaksowany piłeczkowóz, To w takim razie teraz ciśniemy tego piłeczkowoza. On jest w dobrym miejscu. Albo ścian... Ej, dobra, dam tego ścianiarza. Damy tego ścianiarza. On daje jednak stówkę, a będzie, słuchajcie, też stówka stówką, ale on będzie obijał też więcej.
Dawaj go, dawaj go.
Patrzcie na to, no nie? Pum.
Dobra, ten jest tutaj za ósemkę zrobiony.
Mógłbym zrobić scientistów, ale my zarabiamy na tyle dużo, że ja jestem zadowolony.
Nie styknie.
Więc zróbmy piłeczkowoza, słuchajcie, za czwórę. Zaraz tutaj właśnie czwórka będzie, albo tego za ósemkę.
Mi czegoś brakuje, zaraz tutaj coś postawię.
Nie, no wiadomo, że nie. Wiadomo, że słuchajcie, nie. Robimy tego za czwóraka i teraz tego za szóstkę też od razu. Lepiej maksować wszystkie te postacie, no nie, niż potem po prostu tego żałować, więc let's go. Dawaj, dawaj, jedziemy z tematem.
Dobra.
Dobra, vacuum toilet. Okej, tutaj jest vacuum toilet.
Tutaj teraz za trójkę tego zrobię.
Dobra, to vacuum toilet tam...
Vacuum toilet, o! Ledwo przeszedł przez ścianę.
Spoko. Może i sobie przeszedł, ale nie ma problemu. Zaraz zarobimy szósteczkę, więc ten piłeczkowóz już będzie właśnie wymaksowany. Chociaż oni tutaj nie przechodzą tego za bardzo, więc może bym... Może bym tego za ósemkę zrobił?
No nie. Zobacz.
Ty, może bym wymaksowywał tego Upgraded Titan Cameramana.
Dawaj tych na początku.
Dobra, to robię go za ósemkę. No w sumie tak, zróbmy tak. Póki ich ciśniemy, no teraz wiesz, potrzebuję dziesięć tysięcy, to już nie jest mało. Ale dalej to jest do zrobienia. W ogóle jeden od nas odszedł.
No tak.
LOL! Ale jazda!
Widziałam, zauważyłam.
I po co? I on nam zostawił trudniejszą grę, widzowie. Ale jednak Marcel i Olaf ogarniają. To mnie cieszy, to mnie cieszy. Oni są naprawdę dobrzy, serio są ogarnięci. A ja teraz potrzebuję, słuchajcie, sześć tysięcy, słuchajcie, sześć tysięcy.
Dobra. Ale są jechani tutaj szybciutko.
Tak, my ich tutaj wyjaśniamy.
Ja ósemkę teraz zbieram.
Ten nawet, słuchajcie, ma całkiem dobry zasięg, więc jest w porządku. Dobra, dawaj, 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 trzydziesta dziewiąta fala. Ja mam sześć i pół klocka już teraz, więc naprawdę dobrze.
Uuu, dobra, za ósemkę.
Okej, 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 okej. Wiecie, my teraz we czwórkę musimy zrobić... We trójkę musimy zrobić! On wyszedł kolejny!
Nie, chyba że go wyrzuciło.
Ej, nie wierzę, że go wyrzuciło, bo można wrócić potem. Potem można jakby wrócić i jest takie coś, czy chcesz wrócić do swojego, wiesz, tam meczu czy coś takiego. Dobra, wymaksowałem Upgraded Titan Cameramana, ale my w trzy osoby z Olafem musimy sobie tak poradzić, widzowie, żeby dojechać e, pięciokrotnie mocniejsze postacie, tak, niż kiedy gra się samemu.
Tak, bo przecież oni są mocniejsi przez to, jakby na pięć osób jest, nie? <laughs> Jezus.
O wow, ej serio, no to to jest mocne wyzwanie, powiem szczerze, ale patrz, lecimy na autoskipie, nie zatrzymujemy się z tym autoskipem. Ja zaraz wyrobię ścianiarza za szósteczkę.
Dobra, zadyszkę tego tu zrobiłam.
Dobra, jest ścianiarz za szósteczkę i my w trzy osoby to zrobimy?
Tutaj jeszcze jednego postawię.
Nie no, Olaf jest mocny. Serio, Olaf jest mocny, no. Dobra, obserwujmy. Obserwujmy, bo naprawdę nam świetnie idzie, słuchajcie, serio, genialnie nam idzie.
Ajajajajaj.
Na tyle, że ja dorzucam, słuchajcie, tutaj kolejnego glitcha. Zaraz, słuchajcie, wymaksujemy kolejnego glitcha.
Dobra, ja tutaj zupgrade'owałam następnego Titana i go robię.
Ale glitche są tanie w zrobieniu, patrzcie, ledwo go postawiłem, a już mamy pięć tysięcy mm, i brakuje nam dosłownie troszeczkę na kolejny upgrade, na wymaksowanie.
No bo on jest za szóstkę wymaksowany, nie?
No tak, tak, on jest bardzo tani w maksowaniu, to jest świetne.
No to git.
Dobra, i kolejnego glitcha wymaksowałem, więc teraz stawiam kolejnego glitcha, no nie? Dobra, jest kolejny glitch i kolejny... Ej, patrz, oni nie będą zaraz wychodzić w ogóle!
Jak nam tak dalej pójdzie.
A, o, Cinemana postawił, nice.
Dobra, nice, ten glitch, słuchajcie, na razie się nudzi. On się po prostu nudzi. Ej, co tu się dzieje, serio?
Ja się zastanawiam, czy ja nie usunę tych na końcu tam, bo tutaj z przodu widzę, że nie wychodzi nic.
No właśnie, ja widzę, że tutaj naprawdę jest łatwo, że serio można coś tam pousuwać. No niestety, słuchajcie, ale ścianiarza się usunąć nie da, ale usunę, słuchajcie, tego piłeczkowoza. Dzięki temu wymaksuję tutaj tego glitcha i jeszcze dzięki temu, słuchajcie, postawię piłeczkowoza, może...
No ja też tak zrobię. Tutaj powymaksywuję ty.
Albo nie, postawię glitcha tutaj, słuchajcie, kolejnego, <laughs> dawajcie. Ej, milion tych glitchów będziemy stawiać, no.
Kolejnego glitcha.
Serio, to może być spoko taktyka, bo patrz, jak im szybko spada to H P, no nie?
Ja stawiam tu jeszcze jednego.
Patrz, jeszcze cztery fale do końca tak naprawdę, no to co tutaj się w ogóle dzieje, widzowie, yo.
No. Ej, łe, to ja myślałam, że jeszcze mamy... Dobra, to on jak wyszedł, to wcale nie jest tak źle. Myślałam, że on wyszedł jakoś w połowie, a to jest git.
Ej, naprawdę, mimo że gość wyszedł, to i tak jest w porządku. Dobra, wrzucam kolejnego glitcha. Aha, jeszcze nie mam na to kasy, ale zaraz będę miał. Dobra, okej, tutaj w takim razie robimy upgrade'y.
Dobra.
I dawajcie, samymi glitchami już możemy do końca. Ja cię kręcę, co tu się dzieje? Ej, serio, z Olafem się super gra.
Dobra, to ja w takim razie wymaksuję ostatniego te Titan Cameramana i już nic nie robię.
Dobra, dawaj upgrade, dawaj tutaj upgrade. Nie śpij, chłopie, nie śpij. Ej, serio, on jest tak usypiany, że nie da się mu nic zrobić, ale dobra, teraz już się da.
Dobra.
Patrz, jakie jednostki lecą, patrz, jakie jednostki. No ale co z tego? Ja zaraz maksuję kolejnego. No co jest grane? Nie mogę, nie mogę.
Dobra.
Patrzcie, dobra, trzy, dwa, jeden. Dajcie kaskę.
Dobra, ja tu dałam jakiegoś... Ej, twój glitch się łapie w mojego medyka, więc jest od razu budzony, bo postawiam medyka.
No i spoko, kolejnego wymaksowałem, więc dorzucam tu po drugiej stronie jeszcze jednego. Nie mogę! Co tu się dzieje? Ile tu jest glitchów?
Ale patrz, patrz, patrz jak szybko.
Dobra. To jest przedostatnia fala, widzowie, więc jakby to są naprawdę mocne jaja. Pytanie, czy ja podczas tej falki zarobię, słuchajcie, a czy że do końca tego jakby meczu, no nie?
I... Dobra, dobra, dajcie, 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 dajcie.
Czy zarobię, żeby ulepszyć tego glitcha?
No i nice. Wymaksowałam na ostatni Titan Cameraman i już. Już nic nie robię.
O wow. O wow. Mógłbym, słuchajcie, sprzedać na przykład tego glitcha i teraz tego wymaksować po prostu. No dobra, gdzie on jest tutaj? Dobra, upgrade i ciach. To jest ostatnia fala w tym momencie, no nie? To stawiam nawet piłeczkowoza, niech on sobie tutaj się pobawi. W sumie co mi szkodzi?
I niech coś porobi.
No tak, bo chłop się nudzi, no to niech się zajmie jakąś robotą, no nie? Zawsze coś tam dorzuci od siebie.
Dobra, to mój też niech gdzieś to sobie stanie.
Dobra, jest tutaj ten boss toilet. Ulepszę jeszcze tego piłeczkowoza, no ale popatrzcie, nie no, my to robimy na takie bajo jajo.
Nie, no to jest ostatnia fala.
Nie, no naprawdę, dla Olafa wielkie pozdro trzeba dać, bo serio z nim się świetnie tutaj grało.
No.
I popatrzcie, teraz pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, no i mamy wygraną.